Na program zaprasza Fundacja Enea.
Mądrej głowie.
Dzień dobry, witamy serdecznie w kolejnej audycji Mądrej Głowie. Jerzy Piasny przed mikrofonem, a razem ze mną dziś panie Lidia Leońska, Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie w Poznaniu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I nasz stały gość, czyli pani Anna Dolska, redaktor naczelna magazynu My 60+.
Witam Państwa serdecznie.
Proszę Państwa, dziś poruszymy bardzo ważny temat przemocy wobec osób starszych. Myślę, że od pani Lidii dowiemy się, gdzie szukać pomocy, jak reagować i jakie to są formy przemocy. Zacznijmy od takiej podstawowej rzeczy. Seniorów wymienia się wśród tych osób, które najczęściej są dotykane przemocą, a jak jest w rzeczywistości?
Jest to prawdą, że seniorzy są tą słabszą grupą. Osobę starszą postrzega się jako osobę słabą. W związku z tym łatwiej ją oszukać, łatwiej ją skrzywdzić, łatwiej ją zmanipulować, żeby coś kupiła, żeby wzięła pożyczkę w banku, żeby oddała swój dowód osobisty, bo rodzina musi załatwić różne sprawy, właśnie korzystając z tego dowodu osobistego. Także należy w wieku już starszym zachować czujność. Oczywiście wszystko zależy od indywidualnego stanu zdrowia i kondycji psychicznej, a także takiego całego otoczenia socjalnego. Mianowicie, czy senior ma gdzie mieszkać, czy senior korzysta z porad medycznych, czy do seniora przychodzi pielęgniarka, a być może taka pomoc jest wcale niepotrzebna. Być może taki senior jest bardzo aktywny, wychodzi z domu, uczestniczy w różnych sytuacjach koncertowych, teatralnych, kinowych, ale w pewnym momencie gdzieś ta aktywność oby trwała jak najdłużej, ale przychodzi taki wiek, kiedy senior już jakby z trudem wychodzi z domu, już nie uczestniczy w tych różnych koncertach, już następuje ta starość medyczna, ta starość społeczna gdzieś się wycofuje i trzeba takim seniorem się zaopiekować. I tutaj też mówimy o przemocy, która może go dotknąć, bo to jest nie tylko ukradzenie torebki, wykorzystanie go do różnych tu manipulacji bankowych, czy włamanie, żeby skorzystać z jego dóbr, nie wiem, schowanej biżuterii na przykład, czy zasobów finansowych. Ale ta starość medyczna to już jest opieka nad człowiekiem niesamodzielnym, najczęściej leżącym, ale nieubezwłasnowolnionym. A więc w dalszej części ma swój dowód osobisty i korzysta z możliwości, które daje mu szeroko pojęte życie.
Mówimy o przemocy domowej. Zwykle mamy taki obraz, że to jest przemoc wobec dzieci, wobec kobiety, czyli żony, partnerki.
Natomiast jakby mniej mówi się medialnie o przemocy wobec osób starszych. Czasami się pojawiają reportaże zrobione ukrytą kamerą w ośrodkach pomocy społecznej. Natomiast ta przemoc dotyka też seniorów w ich własnych domach. I ten katalog przemocy, on jest trochę inny niż ten w stosunku do dzieci. Ja sobie wynotowałam tutaj takie zachowania, które są kwalifikowane jako przemoc wobec osób starszych, które niektórym osobom w ogóle mogą nie wydawać się, że są takimi działaniami przemocowymi. I są na przykład rozkazy, krzyki, obelgi, ignorowanie, zamykanie, przymus leżenia, ograniczenie wychodzenia, odmowa pomocy, narzucanie własnych norm higienicznych, nieuzasadnione cewnikowanie, stałe godziny zmieniania pieluchomajtek, o czym pani mówiła, te osoby, które już wymagają tej pomocy, albo naruszanie strefy intymnej, wyśmiewanie seksualności, odmawianie też, a to jest kolejny jakby temat tabu, seksualność osób starszych. Dochodzi do takich sytuacji, kiedy no w zasadzie już odmawia się też tej seksualności starszym osobom. Nawet do tego katalogu znęcania się zalicza się zakaz trzymania pamiątek, ignorowanie potrzeb religijnych i wyśmiewanie wspomnień.
No moglibyśmy powiedzieć, że jest to dopiero czubek góry lodowej, którą pani redaktor tutaj poruszyła. Tych argumentów no jest dużo.
To są smutne argumenty i to jest sytuacja, myślę, gdzie rodzina, bo najczęściej te różne sytuacje trudne, przemocowe następują w rodzinie. I kiedy rodzina nie ma rozpoznanych potrzeb swojego członka rodziny, czy to taty, mamy, stryja, po prostu z pewnymi schorzeniami, z pewnymi chorobami trzeba się jakby zaznajomić wcześniej i widzieć, że upór człowieka starszego, bardzo dziwne zachowania, ucieczki nocne, chowanie różnych rzeczy, to nie wynika z jego złej woli. To nie jest zły charakter. To nie znaczy, że babcia czy dziadek na stare lata po prostu są niegodziwi. To po prostu jest choroba i należy pod tym postępowaniem widzieć postępującą chorobę, która powoduje, iż te osoby starsze zachowują się w taki, a nie inny sposób. Ale też trzeba widzieć odwrotną sytuację, kiedy rodzina bardzo często świadczy tę pomoc, nie zostawia osoby starszej samej, natomiast roszczenia tej osoby wobec rodziny są nieprawdopodobnie duże, ponad możliwości tej rodziny. To są też krzyki, to są też wyzywania. To, co tutaj mówiliśmy o tych sytuacjach, które krzywdzą seniora, to senior, nie do końca rozpoznawszy jakby możliwości rodziny sprawowania opieki nad nim, wymaga czegoś, czego rodzina mu nie może dać. Poza tym to są bardzo trudne sprawy, bo tak naprawdę to trudno określić, kto tu jest sprawcą, a kto tutaj jest ofiarą przemocy. To działa w obie strony.
Natomiast warto się wtedy zgłosić, czy do specjalisty, czy poprosić pracownika socjalnego, bo to jest droga do uzyskania pomocy. Wystarczy wsparcie specjalistyczne psychologów, pedagogów, czy chociażby naszego pracownika, specjalisty od wsparcia w zdrowiu psychicznym, żeby rodzina wiedziała, co może w takiej sytuacji zrobić, jakie kroki podjąć, ale też nie naruszywszy godności tego człowieka, którym się opiekuje.
Czy państwo jako Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie dużo macie takich zgłoszeń? Czy przychodzą rodziny, czy przychodzą sąsiedzi, żeby zwrócić uwagę na sytuację starszej osoby, sąsiada?
Tak, takie sytuacje są, natomiast 80% blisko zgłoszeń mamy od policji. Czyli najczęściej jest tak, że osoba starsza ucieka, są krzyki na klatce schodowej, być może są krzyki dochodzące z mieszkania, być może są też skargi takiej osoby starszej, która mówi do swoich sąsiadek, czy do przyjaciółki jakiejś, że jest skrzywdzona i wtedy rzeczywiście takie tutaj informacje do nas docierają. Docierają też, ale w mniejszym stopniu od lekarzy rodzinnych lub od lekarzy specjalistów, z oświaty także. Jeżeli na przykład dziecko w szkole opowiada, że jest jakaś sytuacja, bardzo często pani pedagog reaguje, ale tak jak mówię, najwięcej z policji, czyli widzimy tutaj, iż konflikt, który narasta w rodzinie, jest tak duży, że niebieską kartę, czyli kartę świadczącą o przemocy w rodzinie, zakłada policja.
Dobrze, za chwilę wrócimy do tego tematu niebieskiej karty, również na razie zróbmy sobie małą przerwę.
Mądrej głowie.
Stop. Try again. Don't be afraid to fall apart. Stop. Try again. I say to myself to hold on tight.
I pray, I swear, I sweat, I'm only me. I pry, I side, I shine, I'm at last free. You fight, you fake, you force, you're not happy. You sign, you forge, you fall, you count on me.
Stop. Try again. Don't be afraid to fall apart. Stop. Try again. I say to myself to hold on tight.
I run, I hide, I break, I'm so clumsy.
I slide, I crash, I burn, don't run on me.
You cling, you cheat, you lie, you're not easy. Don't try to fight, you know you're not happy.
Stop, try again. Don't be afraid to fall apart. Stop, try again. I say to myself to hold on tight. You judge yourself. Don't be so hard, it takes some time. Keep that in mind. I do the same. I know it's hard, it may not always be the case. Stop, try again. Don't be afraid to fall apart. Stop, try again. I say to myself to hold on tight. Stop and try again. Don't be afraid to fall apart. Stop again. I said to myself, and hold on, hold on tight. I said stop.
Mądrej głowie.
Wracamy do tematu przemocy w rodzinie, przemocy wobec osób starszych. Kilka minut temu wspominaliśmy o niebieskiej karcie i myślę, że na jej podstawie możemy podać jakieś dane statystyczne, jak to wygląda w Polsce, w Poznaniu, w Wielkopolsce.
To jest też sytuacja, która może nie do końca jest wyjaśniona, ponieważ na 4136 osób zgłoszonych do procedury niebieskiej karty jest tylko i wyłącznie 135 osób starszych. I 93 to są kobiety i 42 jest mężczyzn. Czyli 135 osób na 4136 osób ogółem. Natomiast tych procedur niebieskiej karty w 2019 roku było uruchomione 1557.
Czyli możemy powiedzieć, że ten problem tej przemocy się nasila.
Można powiedzieć tak, że jeżeli nawet osoby starsze doświadczają przemocy w rodzinie, wieść gminna głosi, że tak jest. Idzie pracownik socjalny, rozmawia z osobą starszą, bo ona nie jest poza kontaktem.
tylko może utrzymać relację z drugą osobą. No i się okazuje, widać zasinienia już gołym okiem, widać podbite oko, widać bałagan wokół niej, widać nieprzebraną pościel. I pracownik pyta, czy rzeczywiście następuje tu coś takiego, że jest ta przemoc, że ktoś się znęca, że ktoś nie pomaga. I takie osoby mówią, że nie, że skądże, że córka pomaga, że przychodzi zięć, że przychodzi wnuczka. Gołym okiem widać, że nie. Osoby starsze bardzo niechętnie skarżą na rodzinę. Chyba że dochodzi do sytuacji ekstremalnych, ale to też należy zauważyć, że bardzo często mamy tu do czynienia z brakiem zdrowia psychicznego. Są to schizofrenie paranoidalne na przykład, są to demencje, jest to choroba Parkinsona, choroba Alzheimera, w ogóle neurodegeneracyjne choroby mózgu, których rodzina siłą rzeczy nie rozpoznaje. I dlatego praca z rodziną jest bardzo ważna. Mieliśmy w zeszłym roku 1444 poradnictwa socjalnego dla rodzin, gdzie mówiliśmy, jakie są możliwości na przykład zgłoszenia osoby starszej, żeby znalazła się w domu pomocy społecznej poza jej zgodą, bo ludzie starsi jakby nie widzą problemu. Natomiast rodzina, która pracuje, która ma już własne dzieci, a te dzieci już mają dzieci, czyli są już wnuki, jest opieka nad osobą starszą, to to średnie pokolenie z lekka przestaje dawać sobie już radę. Stąd brak cierpliwości, a od braku cierpliwości do uderzenia, do krzyku jest jeden krok.
No właśnie, chciałam nawiązać, bo czytałam o zjawisku, które nazywa się sytuacją sandwicha. Czyli to są te dorosłe dzieci, które mają własne dzieci, którymi muszą się zajmować i do tego dochodzi opieka nad starszym, już często niedołężnym rodzicem. I ta przemoc związana jest z frustracją, która się rodzi z nadmiaru obowiązku. Oczywiście nie ma dlatego żadnego usprawiedliwienia, ale z kolei z drugiej strony przemoc domowa często kojarzy nam się z alkoholem. Czy w przypadku osób starszych państwo macie to rozgraniczenie, że nie jest to, nie wiem, w 90% efekt choroby alkoholowej i tego cierpienia osób starszych, czy tej frustracji już dorosłych, przeciążonych dzieci starszych osób?
Tak, mówi się o tak zwanym pokoleniu kanapkowym. To są dzisiaj 50-60-latkowie, a więc na pewno to nie są, jakby się wydawało, osoby starsze. To są w pełni aktywne osoby, ale one często są na rentach, bo chorują. I rzeczywiście z jednej strony mają swoich rodziców do opieki, bo to wcale nie jest powiedziane, że to jest tylko jeden rodzic. To może być na przykład tata ze zdiagnozowaną chorobą nowotworową, a mama ze zdiagnozowaną chorobą neurologiczną, Alzheimerem.
I są własne dzieci, które bardzo często szukają pracy, które tą pracę zmieniają, które chcą mieć mieszkania, które liczą na tego rodzica jako na partnera. A ten rodzic sprawujący opiekę zaczyna być ciągle zmęczony, ale są już też wnuki. A więc dzieci mówią do rodzica, tego wiecznie zmęczonego, my chcemy gdzieś wyjść wieczorem, zaopiekuj się wnukami. I tu też wiemy o sytuacji, że te osoby, które opiekują się osobami starszymi, bardzo często zaczynają chorować na stres przewlekły. Jeżeli się z nim zderzą w sposób, nie oczekują czegoś, nagle zostaną uświadomione, że to tak i tak działa, to tak naprawdę to jest prawie stres pourazowy. I stają się klientami lekarzy, stają się naszymi klientami i to bardzo dobrze. Nie mówię klientami w sensie finansowym, ale wsparcia specjalistycznego, a przede wszystkim także uzyskują informacje, co robić, żeby sobie pomóc. To jest bardzo istotne, ponieważ kiedy my mówimy o osobach starszych, to jeszcze takimi stereotypami działamy, że 50-60-latkowie idą na emeryturę i to są osoby starsze. Bardzo proszę. Natomiast to jest nieprawda. To jest tak naprawdę wiek dojrzały, średni, ponieważ ta taka niemoc w sensie medycznym, w sensie już braku aktywności, już nie reagujących na zaproszenia osób starszych, to jest 70 lat, 80, 90. Jest też pewnym dramatem, że medycyna poczyniła postępy, przedłużyła ludziom życie, ale tak naprawdę nie przedłużyła ich sprawności. I stąd w mieszkaniach jedno-, dwupokojowych, rzadko trzypokojowych, ale też i w domach rodzinnych jest osoba starsza, która ma około 80-90 lat, jest właścicielem tego domu, dyktuje warunki, bardzo często szantażuje, a więc wcale nie ona jest ofiarą, tylko mieszkańcy młodsi, to pokolenie średnie i to najmłodsze.
To są właśnie te paradoksy.
Tak, że jeżeli nie zrobią tego i tego, to ona mieszkania, ta starsza osoba im nie zapisze, ona chce to i to. Bardzo często też są sytuacje, że stuka laską dwa razy, prosi o herbatę, trzy razy o kawę i to natychmiast. Trzeba to zrobić. Pościel ma być w różyczki na przykład, a nie ma być w kratkę. To bardzo są trudne sytuacje, ale jeszcze o jednej sytuacji chciałam wspomnieć, którą odnotowujemy. To jest też sytuacja, która też mnie zaskoczyła. Ludzie w wieku około 60 lat, kiedy idą na emeryturę, zaczynają się konflikty w rodzinie, dzieci opuszczają dom rodzinny, następują sytuacje konfliktowe pomiędzy tymi małżonkami i dochodzi do rozwodów. A jeżeli droga do rozwodu, wbrew pozorom nie jest, no wszyscy wiedzą, nie jest miła, ale na pewno jest bardzo mocno ciernista. Oni się po prostu biją najnormalniej w świecie. Przyjeżdża policja, zakłada niebieską kartę, trafiają do nas. Mówimy o mediacjach wtedy, Mediacje rzadko kiedy odnoszą skutek. Ci ludzie już postanowili, mając właśnie około 60 lat, często ponad 60 lat, zaczynają to nowe życie. Podział majątku, podział odwiedzania dzieci w Wigilię. To jest ta wczesna przemoc, bo tak naprawdę później może też zaowocować kolejną przemocą. Tylko kogo nad kim? To jest to pytanie.
Pani Lidio, a czy wystarczą same ośrodki? Mówię tu o ośrodkach pomocy społecznej. Czy coś powinno być jeszcze? Oczywiście są takie audycje jak nasza w mediach, tak, które pomagają ludziom zrozumieć problemy. Ale czy coś jeszcze?
My w Poznaniu jesteśmy w bardzo szczęśliwej sytuacji, ponieważ są i wydawnictwa, tu bardzo rolę odgrywają taką edukacyjną, informacyjną, ale też są sprzymierzeńcem, które pokazują, jesteśmy z wami, masz kłopot, zadzwoń właśnie do redakcji. Bardzo często też jest informacja zawarta, że są ośrodki wsparcia. Ale to też jest rola Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie w Poznaniu, który kieruje do tych ośrodków i to na podstawie wywiadu środowiskowego pracownika socjalnego. Także wszystko zaczyna się od pracownika. Są dzienne domy pomocy, ośrodki wsparcia dla osób z zaburzeniami psychicznymi, to są środowiskowe domy pomocy. I to są tylko częściowo, kilkugodzinne, w sensie 8 godzin, natomiast są też całodobowe, także kieruje pracownik socjalny, także my umieszczamy w domu pomocy. To jest procedura, która wymaga także czasu, ale co jest ważne, ona sama musi powiedzieć, tak, chcę iść do domu. Rzadko kiedy, jak osoba jest zaburzona, właśnie agresywna, niedobra, niszcząca tak naprawdę życie rodziny, często ta osoba nawet o tym nie wie, to jest droga ubezwłasnowolnienia, ewentualnie pisma do sądu z prośbą umieszczenie w domu pomocy społecznej poza zgodą tej osoby. Ale to rzeczywiście bardzo dokładnie sprawdzamy wtedy, czy rzeczywiście są podstawy i czy to nie jest taka najprostsza droga, żeby rodzina nie współpracowała ze swoim krewnym. Natomiast są rodzinne domy pomocy, zdecydowanie mniejsze, także całodobowe. Są ośrodki, kluby seniora chociażby, to już nie my prowadzimy, tylko spółdzielnie mieszkaniowe. Są różne możliwości, Uniwersytet Trzeciego Wieku, tylko oczywiście to jest też tak, że nie wszyscy seniorzy są tacy monogamiczni i oni będą korzystać z Uniwersytetu Trzeciego Wieku. To są wybrani seniorzy, którzy mówią, tak, chcę posłuchać wykładu.
Czyli w zasadzie wyszliśmy od przemocy nad seniorami w stosunku do seniorów, natomiast tak naprawdę to wsparcia potrzebują ci, którzy zajmują się tymi seniorami na co dzień, bo znajdują się w takim potrzasku właśnie niemocy, już utraty sił i to w zasadzie z nimi się powinno pracować, tak? To oni powinni przyjść do państwa, zwrócić się o pomoc i państwo im wytyczą tę ścieżkę, która będzie korzystna dla tego seniora i dla nich też, żeby oni z tej swojej niemocy nie dopuszczali się przemocy wobec swoich rodziców.
Tak, uświadomienie, pokazanie, rozmowa, wsparcie, czy to psychologa naszego właśnie, czy pracownika od współpracy z osobami z zaburzeniami psychicznymi jest bardzo istotna. Z tym, że oczywiście może ktoś zgłosić, iż na seniorze jest ta przemoc dokonywana, ale oczywiście może przyjść rodzina i powiedzieć, słuchajcie państwo, sprawuję opiekę nad mamą, ale już nie mam siły. Ja po prostu umrę pierwsza.
No tak, ale z drugiej strony w naszym społeczeństwie cały czas pokutuje przekonanie, że rodzicami trzeba się do samego końca opiekować, a jeśli umieścimy naszą mamę, tatę w domu pomocy społecznej, to mamy poczucie winy, że jesteśmy złymi dziećmi, że społeczeństwo będzie nas piętnować. Czy to się zmienia?
Tak, zdecydowanie się zmienia, ponieważ tak naprawdę przedłuża się możliwość pracy średniego pokolenia. Jeżeli córka idzie do pracy i wiadomo, sprawując opiekę, ma zasiłek opiekuńczy nad mamą, 600 parę złotych, natomiast do dochodu dolicza się też emeryturę osoby starszej. I ona bardzo często, nawet te dwa dochody są niższe, aniżeli zapłata za pracę dla tej córki. Dlatego ta córka chce pracować, dlatego Miejski Ośrodek świadczy także usługi opiekuńcze, specjalistyczne usługi opiekuńcze dla osób z zaburzeniami psychicznymi. To są też takie formy wsparcia rodziny. Przychodzi pani, która pomaga osobie starszej ubrać się, której przygotowuje posiłek, której to centrum życiowe wyczyści, zmieni pościel, umyje głowę. To są te wszystkie nieinwazyjne. Ta nieinwazyjna pomoc, bo od tej inwazyjnej jest pielęgniarka środowiskowa. Poda kroplówkę, zmieni cewnik, przemyje ranę, zmieni bandaże. Te wszystkie rzeczy na ciele, które mogą boleć. Natomiast opiekunka środowiskowa, czyli ta, która świadczy bezpośrednią pomoc, ale to jest pomoc socjalno-bytowa, a więc robi zakupy. Bardzo często jest też pomoc w postaci posiłku. Catering jest organizowany i przywożony, my także się tym zajmujemy do domu. Ewentualnie w ośrodku wsparcia dana osoba otrzymuje posiłek. Jest tam od godziny często 7 rano do godziny 16 czy 17, potem wraca do domu. Ale to też mówimy o tej Starszej pani, starszym panu, którzy są aktywni, którzy mogą sobie pozwolić. Bardzo często o ludziach starszych mówi się, że są niewolnikami czwartego piętra. I to jest dramat, bo faktycznie nawet nie czwarte piętro musi być, wystarczy drugie piętro, a nawet te przeklęte nieraz, jak się słyszy, 7 schodków do mieszkania na parterze. I faktycznie wtedy trzeba wystąpić do miejskiego ośrodka z kolei, złożyć wniosek na wybudowanie takiej platformy, która mogłaby pomóc seniorowi opuścić mieszkanie. Są też windy, które są przez nas finansowane, różne podjazdy. No, trzeba mieć tę wiedzę. Więc ja myślę, że czasopisma, audycje radiowe, one są przyjaciółmi Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, bo mimo, że my mamy stronę internetową, mamy Facebooka, korzystamy z tych wszystkich nośników, to jednak człowiek dopiero się zastanawia, co robić, jak stanie przed problemem. Wcześniej, jak go to nie dotyczy, to tak naprawdę żyje poza tym problemem.
No ale takie jest właśnie życie. Podsumowując, my musimy szukać tej pomocy, nie bać się przede wszystkim prosić o pomoc.
Zdecydowanie tak i nie kojarzyć Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie tylko i wyłącznie z pomocą finansową, pieniężną, czy że przychodzą tu biedni. To już także się zmieniło, tak jak to stereotypowe postrzeganie człowieka starszego. Jesteśmy jednostką organizacyjną miasta, która świadczy niejako usługi w stosunku do mieszkańców. To naprawdę nie jest już to, że idzie biedny Kowalski. Pojęcie biedy w naszym kraju w tej chwili też się nieco zmieniło. Jednak jest ta troska rządu, chociażby to 500+ o mieszkańców Polski. Natomiast my, mając swoich podopiecznych, nie wliczamy do dochodu tego 500+. Więc jeżeli ktoś ma trójkę, czwórkę dzieci razy te 500 zł, więc ma jakiś dochód. Ale jak sami Państwo widzicie, nie o pieniądze też tu chodzi. Chodzi tu o pracę socjalną, o pracę z klientem, o poradnictwo prawne, poradnictwo psychologiczne, poradnictwo pedagogiczne, ale także nawiązanie współpracy z lekarzem rodzinnym, lekarzem specjalistą. Tu muszą już pracować teamy. Dlatego w miejskim ośrodku mamy w tej chwili dział wsparcia specjalistycznego. Pracownicy socjalni to jest ten pierwszy kontakt, ale w momencie, kiedy widzą właśnie, że może coś takiego zaistnieć, bo też możemy zakładać niebieskie karty i zgłaszamy to do ośrodka, do tego naszego działu wsparcia specjalistycznego i pomoc jest gotowa.
Dziękuję serdecznie. Mnóstwo informacji dzisiaj podaliśmy Państwu, ale myślę, że bardzo potrzebnych, bardzo ważnych. Dziękuję. Naszymi gośćmi były panie Lidia Leońska, Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie w Poznaniu i pani Anna Dolska, redaktor naczelna magazynu My 60+. Dziękuję paniom serdecznie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Mądrej głowie. Na program zaprosiła Fundacja Enea.